Witam serdecznie, moim gościem Patryk Grądziel, Ibis Styles.
Witam.
Patryk, serdecznie gratuluję. Ibis dzisiaj spełnił swoją misję. Można powiedzieć, że jest wykonana. Pokonujecie Karpatry siedem do zera. Najpierw, co powiesz o tym pojedynku?
Eee, co mogę powiedzieć? No, wyszliśmy w tym meczu z takim nastawieniem od razu, że nie patrzymy na inne drużyny, że od razu wygrywamy. Eee, no i jakoś to poszło. Na początku jedna bramka z karnego, później druga, trzecia, do przerwy chyba było trzy zero. No i poszło.
Graliście dzisiaj z takim przysłowiowym nożem na gardle, ponieważ i tak mieliście wszystko w nogach, ale utrata punktów powodowałaby to, że Mariposa mogłaby to wykorzystać. Jak się gra z takim poczuciem właśnie, że przychodzisz na mecz i nie możesz go przegrać?
Eee, wydaje mi się, że chyba nawet z drugiej strony może to być lepsze, bo od razu skupiamy się na tym, że jest tylko zwycięstwo i żaden inny wynik się dla nas nie liczy.
Dzisiejsza radość, euforia, śpiewy, do tego nas przyzwyczailiście, ale chyba dzisiaj zeszło to takie ciśnienie, że jest, udało się, bo to chyba pierwszy awans Ibisu do pierwszej piątki.
Zdaje mi się, że tak. No i co? No zobaczymy. Będziemy walczyć dalej.
Pamiętam, jak na początku, kiedy wam jeszcze tak dokładnie nie szło, Eryk, kapitan, powiedział, że e, źle to wygląda, ale nagle coś ruszyło. Potrafisz odpowiedzieć, co od kilku kolejek ruszyło, że e, te wyniki przychodzą teraz i rzeczywiście fajnie to wygląda?
Kurczę, nie wiem. No wydaje mi się po prostu, że zaczęliśmy częściej ze sobą, ze sobą jeszcze grać, bo to wiadomo, jak jest gdzieś tam między tymi e, sezonami, to jest tak, że no nie, w ka- nie co tydzień gramy ze sobą, prawda? E, a tu jednak gdzieś tam i, i tak bardziej później się mobilizowaliśmy, bo faktycznie widzieliśmy, że coś tam nam na początku nie szło. E, I po prostu z czasem jakoś to ruszyło faktycznie. Zaczęliśmy te mecze wygrywać, strzelać regularnie bramki i, i trzymać ten sam poziom, więc fajnie.
Przed nami okres wakacyjny, miesiąc odetchnięcia od sufiks ligi. Jak go Ibis wykorzysta?
Będzie się bawił.
Będą sparingi?
<laughs> Na pewno jakieś tam będą, ale będzie zabawa tak samo.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki również.